Siemaneczko, jestem aseczeQ i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Cave Warsach i ze Steve'em postanowimy, że to wygramy. Pierwszy raz od bardzo dawna jestem z kimś w ekipce, więc może być ciekawie. Drewno jedno. Więc mamy większe szanse. Jest 5 graczy, więc jeden jest solo. Jesteśmy z Patrykox 221, więc to jest jakiś Patrykox, więc jest koksem zapewne. Więc to wygramy. <laughs> Duo zasuba. Raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że mi mojego żelaza nie będzie. Gdzie jest crafting? No właśnie, typie, ja też chcę crafting. Hopa. Daj mi wziąć mi aseczeQ, jak się na... Minecraft, Minecraft, Minecraft. Jak się nazywa kanał Aseczka? Jejku. Ludzie. Zapewne taki jak mam nick. Dobra, przepala nam się, to ja zrobię już sobie deseczki. Tylko żeby mi typek nie zabrał. Typek mi nie zabrał. Lag? Dobra, mamy to. Don't touch my piec. Okej, zasłoniłem mu piec, nie zobaczę go. Dobra, daj mi jeszcze jedno żelazo. <laughs> Nice. Kill off na jedynkę, a mamy już to. Teraz zadziała. Dobra, lecimy po diaksy. Lecimy diaksy. Tam są diaksy. No typie, oddawaj, oddawaj. O, dziękuję. Rzucił się na diaksy jak na... Kurde, mięso. O, 3 diamenty. 3 diamenty, ale fajnie. Ale fajnie, bo rzadko się dostaje diamenty. Z tego, a ja akurat dostałem. Jejku. Ale dzisiaj mam farto do skrzynek, bo dawno nie grałem, to teraz już będą skrzynki leciały, żebym wrócił do gierki. Co nie? Też możecie napisać w komentarzach.
Napisać w komentarzach, czy chcielibyście na zmianę te filmy, czy jakoś tak kilka z tego, a potem kilka z tego, czy jeden z minigierek, a potem jeden z na przykład z survivalu. Nie wiem, od was to zależy. A na tym trybie to jest niepotrzebne. Na tym trybie to jest niepotrzebne. Dobra. Hopa. Złoto może uda mi się refilka zrobić. Aczkolwiek ja sobie pokopię, żeby podostawać może jakieś itemki dobre. Diaksowy kilof, no nie wiem, no nie wiem. Nie, dobra, zrobię sobie diaksowy kilof. Na pewno siekierę żelazną bym chciał sobie zrobić. Mam tylko dwa żelaza. Dwa żelaza mam tylko, aseczeq. Dwa żelaza. Dobra, to trochę nam się przepali. Teraz tak. I tutaj złoto. Węgiel, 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 węgiel. Czy naprawdę on mi prawie cały węgiel pozabierał? Niestety tak. Dobra, to niech nam się przepala. Tutaj pójdziemy po więcej złota. Tak, więcej złota, więcej żelaza. Świetnie, całkiem spoko. O, jeszcze więcej żelaza. Będzie na seta. O, żelazo. Można otwierać skrzynki przez glowstone. Przez glowstone. Dopiero teraz się o tym dowiedziałem, więc fajnie. Moje piecyki zostaw. Moje piecyki zostaw. O, tu jest skrzyneczki dwie. Dobra, sklep. Mamy 6 emeraldów, więc za złoto emerald. No niezbyt. No niezbyt bym powiedział. Dobra, mamy całego seta. Mamy całego seta. O, ja bym itemki wszystkie sobie żelazne zrobił. Gdzie jest drewno? Tu jest drewno. Tu jest drewno, koniec ochrony. Więc tak trochę lipa. Ja bym zrobił sobie mieczyk może diaksowy. Nie, dobra, na razie. Na razie wszystko żelazne sobie zrobię. Jedzenie chcę do łapki. Okej. Siekiera. Siekiera. Tutaj teraz łopata. Łopata. I to wszystko. Kurde, robić mieczyk diaksowy. A zrobimy. I możemy też zrobić kilof. Tylko zabraknie nam diaksów niestety. Nie diaksów tylko.
Tego, okej. Po co mi kolczaste nogawice? Mam te. Dobra. Tu jest koniec, więc możemy kopać, żeby podostawać skrzyneczki jakieś. To też jest dość spoko pomysł. O, patrzcie. Diamenty, diamenty, diamenty. Spoko, będzie na seta. Będzie na seta. Przydałoby się jabłuszko złote dostać. W sensie jabłuszka ogólnie, bo złoto mam. Bym był w stanie zrobić sobie samemu złote jabłuszka, gdybym miał jabłuszka. Więc z jakiejś skrzyneczki jabłuszko by było całkiem spoko. Kurde, piasek. O. Czy to będzie ta skrzynka? Nie, ale kurde, straciliśmy diaksy. Powolne opadanie. Gdzie jest mój teammate? Gdzie jest mój teammate? Halo. Którędy ty poszedłeś? Tu. Ej, typie. Typie, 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 typie. Ej, masz, masz. Dobra, podnoś to. Weźmiemy sobie. O, no właśnie, żelazo. Żelazo i ten. Hopa i złoto. Niestety nie ma tego za dużo, dobra. Hopa, rozwalamy. O, skrzyneczka. Skrzyneczka, spoko, o dwie skrzyneczki. O, żelazna siekiera. Trudno, ale mamy natychmiastowe leczenie. Tego nie będę potrzebował, tego, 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 tego. Złoto mogę wziąć. Tą skrzynkę mogę otworzyć? Nie. Co jest nad nią? Ojejku, to jest nad nią. Halo, nie, bo zaraz umrę. Skrzyneczka bach. Skrzyneczka bach, trudno. Musiałem to tak zrobić, bo tak najszybciej się idzie. Po prostej linii zawsze, co nie? O, biorę to. Złote lepsze niż... Mam to już na sobie. Aha, nie wiem jak to się stało. O, dwa diaksy. Ej, dwa diaksy, nice. Dobra, to ja na klatę sobie teraz pozbieram. Diaksową. Dobra, jak daleko się oddaliliśmy? Nie za daleko. Mam nadzieję, że mój typek przeżyje jeszcze przez trochę chociaż. Przeżyj, typie, przez trochę. Okej, bo mi będziesz potrzebny w decydującej walce. Zapewnie, znając życie. Chyba że znowu porobię dwóch jak ostatnio. Co by było całkiem spoko. O, dwa diaksy kolejne, łopata lepsza. Odporność na ogień. Mogę sobie dać to na coś albo... Jest, mam dwa jabłuszka. Mam dwa jabłuszka. Dobrze. Hopa. I brakuje nam trochę złota. A tak mianowicie 3. Dobra, 9. Piecyk, piecyk, piecyk. Piecyk to muszę dalej znaleźć. Dalej podniosłem to? Nie, nie podniosłem. Piasku nie potrzebuję.
Piasku nie potrzebuję, piasek dusz to z tego, to z tego, żel to mogę wziąć. Żelaza nie mam wcale, kurde. Dobra, o, crafting jest bardzo prosty do zdobycia, więc sobie mogę go wywalić. Hopa to siekiera, siekiera. To kilof, hopa. Kilof, kilof, nice, diamenty, nie ominąłem diamentów, nie ominąłem nigdzie. Spoko. Dobra, idziemy, diamenty kolejne. Podjeżdżamy typów? Czy nie? Cykamy się, czy nie cykamy się? Ja bym se przepalił w piecyku złoto. Tutaj go odsłonił bardziej, żebym wiedział, że to mój piecyk, co nie? Piasek trzeba kopać i to, bo z tego to się szybko rozwala, więc jest duża szansa na... Okej, bewsztyki mogę wziąć. Kurde, bewsztyki wywaliłem. Trudno, hopa, tako zrobimy. Tako zrobimy. Mam refilki, więc spoko. Dobra. Kopiemy sobie, kopiemy. O, diamenty. Ile mam już diamentów, co? 9. Ej, dobra, to ja bym sobie zrobił klatę diaksową. Klata diaksowa będzie lecona. Nie, jakbym zrobił blok... A nie, dobra, blok się da przerobić, więc to nie jest aż takie złe. Dobra. Typie, mamy to. Hopa, drugie złote jabłuszko lecone. Typie, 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 bo ty seta żadnego nie masz tu. Ty sobie przepalasz żelazo, spoko. Masz tu spodnie. Kurde, wleciał nam tu typek. Jest, udało mi się go pokonać. Nie, dobra, uleczę się potką. Uleczę się potką, tylko jak ją znajdę? Buty diaksowe zawsze dobre. Potkę, daj mi potkę. A, już się prawie cały i tak uleczyłem. Typek był dobry, dobrze, że się schowałem i rzuciłem sobie natychmiastowe leczenie. Bo tak to byśmy przegrali, co nie? Dobra, idziemy sobie dalej. Czyli zostało 3 graczy. Nie wiadomo, czy ten był sam, czy z kimś. Nie, to ja wolę ochronę zwykłą, co nie? A to jest jeszcze przed wybuchem. Dobra, mogę tak o zrobić. Dobra, teraz będę sam, więc na shifcie. Na shifcie, na spokojnie. To jest jeszcze do ugrania. Gdzie są typy?
Przybliżam się do nich, czy oddalam? Kurczę, też nie wiem, bo oni się mogą ode mnie oddalać, więc tak średnio bym powiedział. Ej, przydałoby mi się coś do łapki, do budowania. Tak o mogę zrobić. Jak kogoś widzę, jak ktoś mnie zaatakuje z nienacka, to stawiam blok, leczę się, w sensie jem refilka i wtedy dopiero do niego podbijam. Dobra, mam takie same spodnie. Więc papa skrzyneczko. Hopa. Jejku. Dobrze, że jednak sam nie byłem, bo bym to przegrał. Widzisz, pozdro typku, który ze mną grałeś. Nie pamiętam, jaki miałeś nick, ale dzięki tobie jest szansa, że to wygram. Więc jak najbardziej spoko. Gdzie oni są? Przecież ja nie chcę, żeby ten odcinek 5 lat trwał. Dobra. Postaramy się ich szybko O, ale czapkę mam dobrą, więc nie wiem, czy ją wymieniam, czy nie. Fajnie, gdyby mi seta zenchantowało na jakiś lepszy. Aczkolwiek nie wiem. Nie wiem, typek miał dobrego seta. O, tu był gdzieś enchanting table. Czemu nie użyłem ciebie na przykład, żeby mieczyk zenchantować na ostrość 1? Dobra, większy damage zawsze będzie. Teraz jest 6. 6 obrażeń tylko. A, dobra, to jest inaczej, tu są obrażenia, ale dobra. Podbijamy w górę, zobaczymy, czy tak... O, tak się przybliżamy do nich. Chyba. Oni się oddalają ode mnie bardziej, niż ja do nich przybliżam. Ale trudno, przeżyjemy. A mam nadzieję, że oni nie. A, gravel. Dobra, hopa, dirt. Hopa, tak, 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 okej. Dobra, oni byli po prostu wyżej. Wyżej. Ja w ogóle rzadko wchodzę w górę czy w dół. Ciągle siedziałem na tym samym poziomie. Nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, ale taka jest moja strategia. I działa, bo dość dużo wygrywam. O, w tamtą stronę muszę iść. Czyli idziemy sobie. Okej, diamenty kolejne. A ja diamentów nie potrzebuję chyba. Okej, patrz, dokopałem się. O nie, w dwójkę są. Nie, no naprawdę. Jejku.
Dobra, ale trudno. No chciałem jeszcze smutną minkę zrobić. Nie tak. Dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak tak, prawie wygraliśmy. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. A ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!